Dzień dobry wam wszystkim. Ja w ogóle jestem dzisiaj zaczarowany, słuchajcie, jest czwartek. Odjechałem z domu i zapomniałem o tej kamerze. <laughs> Zostawiłem ją na biurku. Dzisiaj byłoby bez odcinka, słuchajcie. Dobrze, że mam blisko. Musiałem się zatrzymać, żeby zmienić baterię. Jestem boski z tymi bateriami. <laughs> Zostanę zapamiętany na nagrobku. Pan od baterii. <laughs> Czwartek, słuchajcie. Dzień dobry wam wszystkim jeszcze raz. Jak wyhamowałem, wjeżdżałem na krawężnik, to mi się ten piekarnik wysypał. Muszę uważać, bo zapomniałem o nim. Wziąłem ten piekarnik od klienta, myślałem, że ktoś go będzie chciał, ale się nikt nie zgłosił. I chyba wypakuję go przed robotę, bo jak tak będę woził go, to go zniszczę. Niech ktoś go odbierze sobie spod roboty, jeżeli będzie chciał. Także spoko. Czekam na jakąś wiadomość od elektryka, bo nie zadzwonił jeszcze do mnie i nie wiem, czy on jedzie, czy nie jedzie. Mam nadzieję, że jest. Albo że będzie za chwilę. Nie mamy też wiadomości odnośnie stali. Nie za bardzo wiem, co mam zrobić ze stalą. Wstawiać jej nie mogę, bo jej nie mam. Więc ja tutaj sobie może skuję resztę płytek, ale też nie miałem w planach tam skuwać tego, dopóki nie będę miał stali, bo nie chciałbym tam wzruszać tych ścian w jakikolwiek sposób. Ale może to wszystko jakoś będzie do jutra ogarnięte, więc Adrian pojechał tam na tą przybudówkę przytrzeć dookoła okna te miejsce, które poprawiałem. No i jeżeli tutaj nie będzie za bardzo co robić, no to ja też pojadę do niego tam pomóc i to skończyć, co tam musi być skończone. Plan jest taki, że tu ma być dzisiaj elektryk i niech on sobie to swoje zrobi. Więc oby przyjechał jak najszybciej, jak za chwilę tak naprawdę. Bo inaczej popieprzy mi w planach, szczerze. A ja nie chcę też, żeby klient tutaj się denerwował i myślał, że my nie robimy albo że omijamy go. Także wszystko powinno być dopięte na ostatni guzik. Gdzie ja pojechałem? Czy ja dalej jadę dobrze, czy ja już minąłem tą chatę? Chyba ją minąłem. Kurde, ale jestem boski. Muszę zawrócić, słuchajcie. Także pogadamy już na projekcie, bo widzę, że Rafał nie może gadać i jechać. <laughs> Nie dzisiaj.
Dobra, wiadomość od elektryka. Nie ma go rano. Nie poinformował nikogo. Będzie na 10:00, najwcześniej. Dobrze, że będzie ogólnie, nie? Tylko że kurde mógł do mnie napisać SMS-a czy cokolwiek. Bym jakoś to mógł zaplanować, albo pojechałbym po tą stal. Najprawdopodobniej tak czy siak tak zrobię za chwilę. Idę zobaczyć, kto jest w domu, czy ktoś jest w ogóle w domu. I zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Dobra, słuchajcie, robaczki. Elektryk dopiero będzie na 10:00. Wszystko stoi nieruchomo i to bardzo dobrze. <laughs> Niech stoi. Stal dopiero ma być koło pierwszej do odebrania, słuchajcie. Super. Więc co? Jadę do Adriana. Szybko zobaczyć, co tam się dzieje. Może uda mi się coś tam zrobić. Lub zaplanować, co zrobić. I wrócę tu na 10:00. Wytłumaczę elektrykowi, co ma robić, gdzie ma robić. Dużo tutaj nie ma, więc powinien dzisiaj mi to pozamykać. I pojadę po stal później. Pojadę do Adriana, pojadę po stal, wiecie, będę tak trochę kursował, ale no nie da się inaczej. Niestety nie przyjechał rano. Nie możemy nic z tym zrobić, więc wykorzystuję szybko czas jak mogę. Jest 8:30, zabieram odkurzacz z sobą, bo jest nam bardziej tam potrzebny. Zobaczymy się za chwilę po drugiej stronie. Let's go, let's go. Dzień dobry jeszcze raz, to ja. Zobaczcie, co się dzieje. Sufit został ładnie przytarty, teraz będzie przemalowany i będzie finito. Wtedy będzie można te wszystkie folie tutaj pozabierać, bo została kuchnia okryta bardzo ładnie i to mi się bardzo podoba, że nie kurzymy po tym wszystkim, co tutaj stoi dookoła gotowe. Przemalujemy, włożymy lampki. Job done. Będzie pięknie. Uciekamy stąd. Adrian wie, co ma robić. Także ten, słuchajcie, ja jeszcze do Screwfixa skoczę po papier, bo nie mam papieru do silikonu, żeby skończyć ten silikon w łazience. Adrian tutaj spokojnie sobie poradzi z tymi gadżetami. Ja wrócę, to dokręcę te panele przy tych szafkach, taki przynajmniej jest plan. Wracam tam na robotę, bo elektryk napisał mi, że będzie za 40 minut, ale po drodze zatrzymam się w Screwfixie. Z klientem ustaliłem, z klientką, gdzie mają być gniazdka, więc wszystko jasne. No i co? Do roboty! <laughs> Słuchajcie, przyjechał elektryk, troszkę spóźniony, ale ogarnęliśmy, jest godzina 11. Muszę wrócić do Adriana. Dostałem maila od klientki, u której mam zacząć łazienkę. W ogóle miałem ją zacząć za tydzień, ale przesunąłem ją o tydzień, wyobraźcie sobie. I ona nagle do mnie pisze, że ona sobie policzyła, ile za materiały wyjdzie na tej łazience i że ją chyba policzyłem za dużo.
Słuchajcie, cały numer polega na tym, że ja dałem jej jakąś tam bulk price. Ileś za pracę, ileś określiliśmy za materiały, bo ona powiedziała, jaki ma budżet. Byłem u niej drugi raz, sprawdziliśmy, czy ten budżet pasuje do tego, że się zmieści tak naprawdę w wycenie. I chyba jestem na takim etapie, powiem wam, że zatelefonuję do niej i powiem, słuchaj, ja nie chcę, żebyś ty czuła się, że ja cię może oszukuję na materiałach. Ty kup materiały, a mi zapłać tylko za pracę, nie? Wtedy będzie wszystko jasne, będzie chyba łatwiej w ten sposób. <laughs> Bo normalnie, nie wiem, już jestem zmęczony normalnie. Przecież nikogo nie chcę oszukać, no. Co jest grane? Nie zrobiła mi paymentu, depozytu, bo oczywiście już gdzieś jakiś coś. What the hell. Lecę do Adriana. Dobra, słuchajcie, musiałem się zatrzymać, bo udało mi się dodzwonić, ona nie odbierała, oddzwoniła. Czasami wystarczy jedna rozmowa, oni po prostu, wiecie, każda firma ma trochę inny jakby system płatności lub proszenia o pieniądze za projekt. Ja mam tak od wielu lat, że u mnie się to, broń Boże, nie zmieni. Nie robię inaczej i koniec. Nie robię ogromnych projektów, więc nawet nie podchodzę do tego, żeby zmieniać jakikolwiek system płatności, a system płatności jest prosty u mnie. Ja zawsze biorę depozyt i później dzielę pozostałe pieniądze na tak zwany installment payment, tygodniowy. I to jest święte i to musi tak zostać. Ja wiem, że niektórzy robią to po swojemu inaczej, ale dla mnie w ten sposób jest najmniejsze ryzyko, że mogę stracić pieniądze. I ona, oczywiście tam nie ona, ale jej mąż, przez to, że prowadzi jakieś tam biznesy, stwierdził, że on musi mieć ze mną kontrakt, wyszczególniony dokładnie, w jakim dniu będzie wykonana jaka praca. No i trochę mnie to zdenerwowało, <laughs> bo wiecie, jak to jest. Nie jesteście w stanie do końca określić, że tego dnia zrobicie to. To fajnie by było, żeby tak było, ale ludzie nie maszyny i czasami spotykamy na swojej drodze jakieś utrudnienia, więc z automatu nie dałoby się czegoś zrobić tak po prostu, więc byłby dodatkowy stres, a klient powiedziałby wtedy, no tak, ale nie zrobiliście tego, no to nie dostaniecie pieniędzy. <laughs> A następnego dnia na przykład robimy 2 razy więcej, wiecie. No i to tak. Dlatego niestety nie zmieniam tego. Jeżeli ktoś to akceptuje, to akceptuje, jeżeli nie, to nie. Ale ona widzę, że po rozmowie telefonicznej zrozumiała, że po prostu jest jak jest. No musimy też trochę ufać sobie, nie? Ja też nie jestem nowy na rynku i nie jestem od dziś, tylko od wielu lat. Moja reputacja nie została zbudowana przez miesiąc. Tak jej też powiedziałem, więc no kurde. Nie bój się, no te wszystkie rzeczy będą zamówione z mojego konta, bo tak chcieliśmy zrobić, żeby było taniej. Aby było taniej, no to i też zamówione będą do ciebie na adres, tak powiedziałem jej, więc dostaniesz wszystkie potwierdzenia mailowo, że one idą do ciebie, także spokojna głowa. I chyba jest szczęśliwa już, także może spokojnie ten projekt będziemy robić, tylko czasami wystarczy, widzicie, dodatkowa rozmowa, żeby rozwiązać jakieś wątpliwości.
I to trzeba zrobić właśnie. Zadzwonić do klienta, zatelefonować i spróbować spokojnie porozmawiać, co się dzieje. Lecę do Adriana. Takiej tej leżącej z pierdołami. Ona poszła do mnie na wana, na bank. Zobaczcie, jak tu ładnie teraz jest. Ładnie wszystko jest sorted out. Pomalowane. Job done. Tu jeszcze plinth doszedł. Docięte zostało, także zmywarka spokojnie sobie pięknie się otwiera. Już jest wyrzucił, także pięknie. Wszystko tu inne jest pięknie. Tu brakuje panela, ale to jak zostanie nam z tamtej szafki, którą właśnie montujemy, to uzupełnimy. Pierwsze co, teraz tutaj rozłączamy gniazdka, to gniazdko będzie w szafce. Tu będzie gdzieś wycięte, także zrobimy to. Powiesimy tą szafkę i wtedy będziemy mogli wypełnić panelami, które nam zostały, tą szafkę. Chyba że zabraknie, no to wtedy już nic z tym nie zrobimy. Poza tym, ale jest pięknie. Kawał dobrej roboty. Kawał dobrej roboty, naprawdę. Trochę schodzi z tym wszystkim, no ale ja jestem zadowolony z efektu końcowego, bo naprawdę zrobiliśmy niezły kawał roboty. Zobaczmy, jak to strasznie brudno w środku. Jest okej. Brawo. Jest mi miejsce na gniazdko.
Nie w tym miejscu.
Ale nie w tym miejscu, no. Miało być z lewej.
Władimira Putina, ani też, jak niektórzy twierdzą, to była jakaś maskowa
Szafka już siedzi, słuchajcie, teraz dorabiam tylko te dwa panele. Tutaj, żeby ładnie wypełnienie poszło. Gniazdko wjechało do szafki. Tutaj wywierciliśmy dwa ładne otwory, które pasują centralnie w te wszystkie połączenia, więc będzie łatwo przedostać się z kablami.
pomiędzy Putinem. Naprawdę jest coś pośredniego.
Jak zrobię tylko wypełnienie, docinamy blat, zawieszamy szafkę.
Generalnie pamiętajmy o jednej rzeczy. Przez wiele lat, miesięcy.
Lecimy z tym.
Słuchajcie, moi drodzy rodacy, robaczki moje. <laughs> Sprzedam wam tipa, którego nauczyłem się wiele lat temu.
Takiej konsolidacji
I teraz powiem wam, o co chodzi. I nie uciekać. Mamy szafkę sobie, nie? Już te panele tutaj zrobiłem, jak widzicie. Więc to jest wszystko pięknie, drzwi wjadą, będzie super, ale żeby teraz zrobić blat i on ma pasować do tej wnęki. Wyobraźcie sobie, że wszystko jest idealne i macie w kącie. No problem. Wtedy sobie mierzycie dystans, ucinacie w linii prostej, kładziecie i jest job done. Ale to nie jest nigdy tak, jakbyście chcieli, więc tylna ściana jest waszym wyznacznikiem w tym momencie. Dokładacie sobie taki kątownik i już widzicie, jaka jest różnica w kącie. Ten kąt z prawej strony jest ok w miarę. W miarę, mówię. Tam jest jakiś mały ubytek, ale to może być wina po prostu samego plastra. Więc co robicie? Łapiecie sobie na początku kąt na środku gdzieś ściany. Im dłuższą krawędzią, tym lepiej. Co nie? Ale przypuśćmy, że już to zrobiliście, tak jak ja. Czyli rysujecie sobie linię w kącie do tej tylnej ściany. I teraz od tego miejsca łapiecie dystans z tyłu i z przodu do prawej strony, z tyłu do lewej, z przodu do lewej. I powinno być pięknie. Także ja tak właśnie za chwilę zrobię i zobaczymy, jak ten worktop siądzie. Dobra, tak to mniej więcej powinno wyglądać. Czyli macie tą linię tutaj pro forma, tą co tutaj narysowałem na szafce. Mierzycie stąd, dotąd, stąd, dotąd, stąd, dotąd, stąd, dotąd. Tak jak widzicie, mam dosłownie 4 różne wymiary. Choć ten róg wyglądał w miarę, ale tu są 3 mm różnicy, co jest dla mnie bardzo dużo. Nienawidzę czegoś takiego, więc zrobimy to tak, aby było perfekcyjnie.
własnej rodziny, własnego domu i własnej małej ojczyzny.
Będzie ładnie. Adrian kazał mi się pochwalić. Ja nie chcę. Ale ja nie chcę się chwalić.
No co? Indeks miary są pokazywane, tak?
Muszę kupić nowy blat. Ja!
To działa w gesty nawet.
Słuchajcie, znacie tę historię, kiedy zaznaczacie sobie coś, idziecie ciąć i nagle się okazuje, że jest za krótkie? No to tak się u mnie stało.
Dużo informacji na temat polityków.
<laughs>
Tylko to jest Rosja, to jest kontrolowana przez FSB.
Dobra rada. Uważajcie, mierzcie dwa razy. A ja sobie zmierzyłem, słuchajcie, żeby mi się wymiar nie przesunął od dziesiątki, czyli zamiast 50 tam 4 mm,
Ujawniał, nie ukrywajmy, też był wykorzystywany w...
to zaznaczyłem od dziesiątki 54, bo chciałem dokładnie wymiar złapać.
Wykluczam, że
Nie od tej blaszki na miarce, wiecie, o co chodzi. I tą dychę obciąłem za krótko.
na tym, żeby mieć go jako
Chyba trzeba będzie zamówić nowy blat.
wariant awaryjny.
Ale error. <laughs> O kurde. Dobra, nie będę nad tym płakał, po prostu wieszamy tą górną szafkę.
A to są te.
Co tam? <laughs> Wiecie co jest? Muszę teraz znaleźć miejsce, żeby jechać do magneta. Najlepiej. Wziąć stamtąd blat, jeżeli mają. I wykorzystać swój po prostu kredyt, który tam mam, bo szkoda, żebym wydawał pieniądze, nie? Za mistake'i. Kurde, a gdzie jest magnet najbliższy? Magnet najbliższy jest tu. To jest jakieś 1,7 mili. I pokazuje mi 9 minut. No to jadę. Słuchajcie, skończyłem w Howdensie, bo w magnecie nie mają. A jak mi powiedział cenę, to mnie przeraziło. Słuchajcie, powiedziałem prawie 400 funtów z groszami. Nie, 400 coś z groszami plus VAT. Za 3-metrowy blat. Po co mi 3 metry blatu? Tu mają 1,90 m za 240 chyba, czy coś takiego już z VAT-em, więc idę po niego. Dobra, dostałem zajebistą cenę za ten blat. Taki sam jak miałem, niecałe 200 zapłaciłem, słuchajcie. I co? Można, można. A tak to bym, kurde, kupił nie wiadomo po co 3-metrowy. Więc zabieram tutaj, czekam, gdzie jest pan magazynowy. Biorę sam blat i spadam. Hello? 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 Co tu się dzieje? Nikogo nie ma. Co, on sam naprawdę wziąć ten blat? Chyba tak się zaraz zrobi. Numer się zgadza? 0934. 0985, to nie to. A jest. Będę tęsknił w wieczność. Patrzcie, co tu jest. To jest taki pan.
No, niestety nie da rady. Malucha nie będzie.
Ten pan z TikToka mnie tutaj kłamie.
Malucha nie będą. Ja się nim zaopiekuję.
Powiedział, że ma... Dobra, słuchaj, zrób mu skrzynię biegów, nie? <laughs>
Jest tu, ponieważ z miejsca, z którego prowadzę live'a, żeby mieć dobry widok na półkulę, na niebo północne, nie widziałbym księżyca. Tu już jest nut, który jest podpięty przez zdalny komputerek. Komputer też możecie zobaczyć, tam jest nisko pod teleskopem. No ale my patrzymy na małą niedźwiedzicę 16-calowym Dobsonem.
Przełączam mikrofon. I już do Was wracam. Tak, była Kasjopeja. Widoczna przez chwilkę. I ja zobaczę. Ponad 200 łapek brakuje, co jest z wami, pisze Rafał. 200 łapek. Aha, brakuje, już myślałem. No tak, 855 osób, 683 łapeczki. Przypominam o możliwości oceny live'a. No i co z tą kometą w końcu? I już ją łapiemy. Już ją naświetlamy. Jest to obiekt bardzo wymagający i przy tym dzisiejszym jasnym niebie zobaczymy, jak nam się zaprezentuje. Chwileczkę. Już dostrajam obraz. O, lekko nie będzie. Niebo jest jeszcze jasne, gotowe, jasne.
Zobaczcie, jak się udało to zrobić. Poszło na ścisk. Tutaj musiałem podmalować, ale to nie przejmujcie się tym, to i tak przyjdziemy, to jeszcze poprawimy. Tak to ma wyglądać.
I ten obraz w naszym teleskopie.
Pokonałem to.
Jest kometa, w ogóle jest przy jakiejś galaktyce. Za chwilę sobie to
Zamykam ten bajzel. Jest piąta godzina. Jeżeli chodzi o kuchnię, no to tylko te dwa panele tutaj zostały, ale to jest pierdół. Tu reszta jest zrobiona, tu już więcej robić nie będziemy.
Kometa odkryta przez zautomatyzowany przegląd nieba.
Więc to brakowało w tym pomieszczeniu i to jest chyba wszystko, co my tak naprawdę mamy do zrobienia, oprócz jeszcze silikonu, który jest niedokończony, ale prysznic jest funkcjonalny.
Kometa jest oczywiście w tym miejscu. Tutaj widzimy jakąś
Ja tylko mówię o silikonie, który jest tam dookoła sufitu lub dookoła zlewu.
Newtonem na konkretnie, pisze Astro Zabawa.
Dzisiaj już tego nie robić nie będę. Jutro jest piątek, słuchajcie, jutro wielki dzień, będziemy wstawiać stal.
Właśnie.
Jutro muszę zadzwonić do inżyniera w ogóle, do councilu.
Nie wiem, czy za chwilkę dokładniej sobie.
Powiedzieć im, że mamy robotę do zrobienia i że będziemy ją robić. Bo dzisiaj już jest piąta, więc ja się do nich nie dozwonię.
Czy da się coś
Ale wierzę w to, że może się uda i on jutro może przyjdzie, a jeżeli nie przyjdzie, no to przyjdzie w poniedziałek. Jak już stal będzie wstawiona. Słuchajcie, poza tym co?
Trudno wyłuskać jej kolor, ponieważ mamy niebieski.
Dziękuję wam bardzo. Udało się, pokonaliśmy ten dzień. Okienko wyszło ładnie, nic tu nie pęka. Musiałem to poprawić, poprawiłem, bo ja wolę to poprawić niż udawać, że to nie moja wina. Więc to jest zrobione, no mówię wam, ten budynek się cały zmienił. Ja później zrobię taki lot od samego początku, gdzie zaczęliśmy, gdzie skończyliśmy, ale dajcie nam po prostu skończyć te pierdoły.
Najlepsi astrofotografowie mają problem z wyłuskaniem jej warkocza.
Tam jest zrobione i to jest fajne. Zbieram graty, słuchajcie, lecę, bo muszę zobaczyć, co zrobił dzisiaj jeszcze elektryk. Tak, tylko ogłoszenia parafialne, wiecie jak to na koniec, nie? <laughs> Czy wy wiecie, że ja mam TikToka? Czy wy wiecie, pod jaką nazwą mam TikToka? To ja wam powiem. Pod tą nazwą.
Jak będziecie szukać oczywiście. A jeżeli znajdziecie, to kliknijcie tam dzwoneczek, please. <laughs> Bo tam pojawiają się zupełnie inne rzeczy, dodatki. Bo łatwiej mi TikToka zrobić czasami niż nakręcić film na YouTubie. YouTube jest prowadzony zupełnie w inny sposób. Inaczej to robię. A TikTok zawsze, wiecie, szybko i coś tam zupełnie inaczej wychodzi, więc też jest fajnie. Jeżeli będziecie mieli możliwość, to zapraszam. TikTok. Nie chcę się z wami żegnać. Bo jest czwartek, a ja mam dużo jeszcze roboty do zrobienia. Byłem tutaj zobaczyć, jak elektrykowi poszło i wyłączył bezpieczniki klientom i nie było ciepłej wody. Teraz już wiem, że tylko bezpieczniki ogólnie, ale myślałem, że po prostu gdzieś odłączył kabel. Się okazało, że wszystkie kable są dalej tam, gdzie są, gdzie były. Wszedłem pod schody, patrzę, a tu bezpiecznik wyłączony. Także działa. Szybko to naprawiłem. <laughs> Lecę do domu, słuchajcie, jest 6:30. Chciałbym się przebrać szybko i na piłkę, bo dzisiaj mamy piłkę, jest czwartek. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.